Ostatnio pomyślałem sobie, że skoro już jesteśmy zamknięci w domach, to fajnie byłoby sobie znaleźć zajęcie, które będzie przyjemne, pożyteczne, a do tego kreatywne. Dlatego przygotowałem dla was odcinek z serii Zrób to sam, albo z Disem. Przez jakiś czas tej serii nie było na kanale, a wielu z was pytało o nią w komentarzach, więc jeżeli cieszycie się, że jest znowu, to zostawcie tu jak najwięcej łapek w górę, to wtedy będziemy nagrywać z niej więcej odcinków. Dużo łapek w górę i nagrywamy więcej. Macie moje słowo. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak przerobić nudne czarne, albo zwykłe białe, albo nawet stare t-shirty z waszej szafy na nowe, artystyczne, kreatywne, customowe i co najważniejsze, unikalne rzeczy, których nie będzie miał nikt inny, oprócz was, bo będziecie mogli zrobić je sami. Jak wam się spodobają, strzelcie lajka. Jak chcecie widzieć kolejne odcinki, zostawcie suba wraz z dzwoneczkiem, bo wtedy będziecie je widzieć, a oprócz tego macie szansę dostać się do naszego Hall of Fame, czyli Galerii Sław i zgarnąć podpis na swoim profilu, tak jak pięć osób, które zostawiło suba po poprzednim odcinku. Po gry w fajnych cenach zapraszam do linku w opisie na G dwa A kropka com, a teraz zaczynamy! Do zrobienia pierwszej kozackiej koszulki potrzebne nam będą baza, ja w tym przypadku wybieram czarną, nożyk, klej, kawałek kartonu, dowolny, jaki tylko zapragniecie, wzorek, ja wybrałem taki, a oprócz tego spray w pasującym wam kolorze. Ja wybrałem czerwony. Zaczynamy od tego, by posmarować cały nasz karton klejem. I zrobione. Gdy to zrobimy, przyklejamy nasz wzór na kartonik. I cyk. A w trakcie, kiedy klej dosycha, mam dla was dobrą informację. Tak jak mówiłem, dzisiaj robię własnoręcznie koszulki, co oznacza, że każda z nich będzie niepowtarzalna, a jedną, tą, która wam się najbardziej spodoba, będzie mógł dostać ktoś z was. Co trzeba zrobić? Już tłumaczę. W tym momencie widzicie trzy koszulki, jedna z rybą, druga z Przemem, trzecia ze mną, które schowały się gdzieś w dzisiejszym odcinku. Musicie obejrzeć odcinek od początku do końca, znaleźć je wszystkie, a następnie wypisać czasy, w których się pojawiły w komentarzach. Robicie screenshot swojego komentarza, a następnie wysyłacie go na tego maila. I nie polecam wam ściągać odpowiedzi z komentarzy, bo z doświadczenia wiem, że ludzie często specjalnie wypisują złe czasy po to, by ktoś się pomylił i po to, żeby zwiększyć swoją szansę, więc jak chcecie mieć większą szansę, oglądajcie do końca i szukajcie sami koszulek, a my wycinamy wzór na pierwszą z nich. Trzeba to zrobić tak, by karton i kartka przeszły na wylot. Najlepiej jednym gładkim, długim cięciem. Pamiętajcie też o tym, żeby podłożyć sobie coś pod wycinanie, bo wasz stół mógłby na tym ucierpieć. I przy doborze wzoru zwróćcie uwagę na to, by był on wycinalny, bo jeżeli weźmiecie zbyt drobne rzeczy, to może być ciężko je wyciąć. Tymczasem uśmieszek już wycięty. Nie poszło aż tak źle. Elo. <laughs> Teraz wycinamy oczka.
I have a dream.
Cyk, jedno.
That's all I need. I'll make it happen.
Cyk, drugie. A dodatkowo mamy darmowy bumerang. <clears throat> Nasza templatka, czy też po polsku wzornik, tak prezentuje się z tej strony, a tak prezentuje się z tej strony. Dodatkowo przy sprayowaniu jej chciałbym uzyskać efekt takiej jakby pieczątki, dlatego wyrównam krawędzie do rozmiaru kartki A cztery. To akurat proste. Choć muszę przyznać, że wycinanie kształtu nie było takie proste, więc wybierajcie raczej proste rzeczy. I okej, najtrudniejsze za nami, teraz wystarczy tylko wziąć koszulkę, rozprostować ją, podumać nad miejscem, przyłożyć szablon i odrysować go sprayem. Jednak my zrobimy to na zewnątrz i wam też to polecam, bo w zamkniętym pomieszczeniu nie byłoby to zbyt zdrowe i mogłoby śmierdzieć. Okej, jak widzicie, ułożyłem koszulkę na kartonie, żeby niczego nie pobrudzić, a dodatkowo do środka koszulki też włożyłem kawałek kartonu, który zapobiegnie przesiąkaniu sprayu. A propos, musimy wstrząsnąć spray.
I miejsce, które wybrałem, wygląda tak, bo chcę, żeby to było pod lekkim skosem. Chcę, żeby to wyglądało jak źle przybita pieczątka. I miejmy nadzieję, że taki właśnie efekt uzyskamy. Malujemy. I okej, moi drodzy, mam nadzieję, że to wystarczy. Kurczę, mogłem sobie wziąć rękawiczki. Uwaga, odciągamy wzór i... Okej, tak to wygląda. To ja może pójdę po jeszcze jedną koszulkę. Próba numer dwa, tym razem użyjemy sprayu od innej firmy i miejmy nadzieję, że nim wyjdzie lepiej. No kurde, to inaczej kryje zupełnie. Dobra, i tym razem nie chciałbym przesadzić. Wolę, żeby to było bledsze, niż żeby nam się rozlało. Uwaga! No i proszę bardzo, wygląda na to, że się udało. Tak złodupnie, rebelsko wygląda. Zresztą czekajcie. Proszę bardzo, tak nasz t-shirt prezentuje się w rękach, a tak prezentuje się założony na mnie. Przez jego niechlujny, sprayowy, zbuntowany styl idealnie pasuje do jeansowej kurtki z przedarciami. Według mnie wyszedł całkiem nieźle, jak na pierwszy raz. Nasz drugi sposób też dotyczy robienia własnego wzoru, ale zupełnie inną metodą, z zupełnie innym efektem, a potrzebne nam będą baza, tym razem użyjemy białej. Kolorowe kredki, wiem, że to może brzmieć dziwnie, ale spokojnie. Ważne jest to, by były woskowe. Oprócz tego papier ścierny i żelazko. Żelazko można sobie rozgrzać już na starcie, bo sama metoda nie powinna zająć zbyt długo. Rozkładamy nasz papier ścierny, wysypujemy kredki i malujemy na nim wzór, który chcemy przenieść na naszą koszulkę. Ja spróbuję sobie zrobić coś ładnego i kolorowego. Ej, i zobaczcie, dzięki temu, że to jest papier ścierny, tej kredki zostaje tu naprawdę dużo. Gdyby była to zwykła kartka, mogłoby wyjść trochę gorzej.
Doing some work and belief. Know what I want.
Okej, i po chwili wyszło mi takie właśnie ładne, kolorowe piórko, które teraz spróbujemy przenieść na nasz t-shirt. Mam nadzieję, że się uda, bo wygląda to dość ładnie, przynajmniej na papierze ściernym. A teraz pakuj swoje kredki i wy... Idź z naszej piaskownicy. <laughs> Okej, koszulka rozłożona. Piórko spróbujemy sobie nanieść, nawet nie wiem jak jest złożone, nałóżmy je w losowy sposób, będzie ciekawiej. Okej, teraz postaram się nie ruszać papierem i prasujemy go żelazkiem, bo to są kredki woskowe, czyli pod wpływem temperatury one powinny się rozpuścić. Kurde, co ja robię ze swoim życiem? Czy ja właśnie prasuję papier ścierny? Czy by na pewno to służy do tego? <laughs> Nieważne, grunt, żeby efekt był dobry i miejmy nadzieję, że za moment taki właśnie będzie. Panowie, zdejmujemy powoli czy na szybko?
Szybko.
To szybko, go! O kurde, ej, przeniosło się! Zbliż kamerę! To wygląda naprawdę ciekawie! To jest spoko, przydałoby się tutaj więcej takich wzorów, patrzcie! Kurde, z daleka to się dobrze prezentuje, ale przydałoby się jeszcze jedno piórko, które by zachodziło lekko z tym. Ja dorobię. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. To dobrze wygląda, ale potrzebujemy tego więcej.
Twelve seconds later.
Drugie piórko gotowe, to chyba wyszło nawet większe i ładniejsze, więc dajmy je sobie o tutaj i prasowanko. Okej, już powinno siąść i uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden.
No i elegancko! Przepiękne dwa przecinające się piórka. Zresztą tutaj chyba to będzie lepiej widać. Tak koszulka prezentuje się w ręce. Najfajniej byłoby ją pokryć całą piórkami, ale mamy jeszcze strasznie dużo pomysłów do sprawdzenia, więc ta koszulka tak prezentuje się w rękach, a tak prezentuje się na mnie. Wydaje mi się, że też całkiem nieźle, ale lepiej byłoby zrobić większy wzorek albo najlepiej zapełnić ją mniejszymi wzorkami w całości, co byłoby trochę czasochłonne, ale dałoby jeszcze fajniejszy efekt. A jeżeli komuś z was na przykład nie chce się robić t-shirtów i chciałby mieć fajny i gotowy t-shirt, to zapraszam na śmieszneciuszki kropka p l, bo tam jest dużo fajnych, gotowych t-shirtów. Takich jak na przykład ten, który mam na sobie i prawdopodobnie w tym momencie trwa jeszcze promocja, dzięki której możecie kupić go dwadzieścia procent taniej. Zapraszam. A smutniejsza część wiadomości jest taka, że te t-shirty za niedługo odejdą i nie wrócą, bo zmieniamy kolekcję. Więc to ostatnia okazja, żeby sobie taki sprawić. Metoda numer trzy to chyba najpopularniejsze t-shirtowe D I Y w całym internecie, ale jednocześnie najciekawsze w wykonaniu, bo wzór, który zrobimy, w dużej mierze będzie losowy, a zrobimy go za pomocą wybielacza. I pamiętajcie, że na wybielacz trzeba uważać, nie powinien mieć on kontaktu ze skórą ani z oczami, dlatego należy ubrać rękawiczki i zapoznać się z instrukcją bezpiecznego użycia. Oprócz tego warto to zrobić na podkładce, żeby nie wybielić sobie stołu. Będziemy potrzebować też kilku gumek recepturek, no i oczywiście jeszcze czarny t-shirt, bo wybielacz na białym t-shircie raczej nie miałby sensu. W internecie widziałem wiele metod składania koszulki i w zależności od tego, jak ją złożymy, taki wzór nam wyjdzie. Ja spróbuję złożyć ją w taki sposób, tak by powstał długi pasek. Następnie składam go na dwa, a teraz za pomocą gumek recepturek będę spinał go co kawałek. Utworzymy sobie na tym t-shircie takie jakby sekcje. Ej, jestem ciekawy, jaki wzór nam wyjdzie, bo może wyjść albo bardzo fajny, albo taki, kurde, no nie wiem, w dziwnych miejscach na przykład, albo coś. Teraz zepnę pod kołnierzem, bo kołnierza chyba nie będziemy barwić, tą sekcję zostawimy niebarwioną. Nasz wybielacz przelałem sobie do takiej mniejszej flaszki, żeby łatwiej było się nim posługiwać. I teraz kluczowy moment. Oblewamy sobie pierwszą sekcję z jednej... Ej, co jest? Koszulka mi nie chłonie, halo! Koszulko, proszę chłonąć. Może tak spróbuję. O nie! Ten t-shirt mi się sprzeciwstawia. To może inaczej, może go namoczymy. O, tutaj. O! Spójrzcie, jak szybciutko. Tutaj zaczyna już tracić barwę. Robi się powoli pomarańczowy. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. Chyba to widać. No bo właśnie, wybielacz sprawia, że t-shirt z czarnego powinien zrobić się pomarańczowy. I ostatnia sekcja będzie tutaj. Kołnierza staramy się nie ruszać. Ło, i patrzcie tutaj, tu już zaczyna powoli powstawać nasz wzór. Ale super. Okej, i teraz powinniśmy dać temu kilka minut, tak by nasza koszulka się odbarwiła, co jak widzicie zaczyna się dziać już na jej dole. Ej, powiem wam, że to idzie dość szybko, bo minęły dopiero dwie, może maksymalnie trzy minuty, a już mamy dużo wzorów w pięknym, płomiennym kolorze. Więc to, co teraz musimy zrobić, żeby powstrzymać nasz wybielacz przed całkowitym wybieleniem koszulki, to po pierwsze rozwinąć ją. Ciekawe, jakie wzory wyjdą. Kurde, nie mogę się doczekać. A po drugie, wypłukać porządnie, a następnie najlepiej jeszcze wyprać w zimnej wodzie. Wow, wow, wow! Patrzcie na to!
Kurde! Czekajcie, pozwólcie, że wstanę. Ej, to wygląda naprawdę złodupnie. O, jeszcze tutaj na plecy zachodzi. Jaki kozak totalny! To wygląda, jakby ta koszulka, nie wiem, trochę się podpaliła. Okej, najpierw wypukam ją w zimnej wodzie, a następnie zobaczcie, jak w niej wyglądam. Dajcie mi sekundę. I tak właśnie nasz wybielaczowo-losowy t-shirt prezentuje się na mnie. Według mnie dobra robota, panie wybielaczu, dobra robota! Za nami kilka sposobów na ciekawe, aczkolwiek płaskie wzory, a przed nami sposób na wzór, który będzie w trzy D, a potrzebne nam będą baza, tym razem biała, papier do pieczenia, żelazko i najważniejsze, kolorowe wkłady na klej, klej, klej termo trzy D wzorkowo-koszulkowy. Właśnie taki, tak on się nazywa, profesjonalne nazewnictwo. Mhm. Jako że moja baza jest biała, biały odpada. Żółty mógłby być, niebieski podobnie, ale ja mam inną koncepcję na wzór, do którego użyję koloru czarnego i czerwonego. Żeby wykonać nasz wzór, musimy pociąć klej na plasterki dowolnej grubości, byleby względnie podobnej.
Do some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
Okej, i wycięte. Tyle powinno wystarczyć, ale jeżeli braknie, to dotnę sobie w trakcie, bo teraz będziemy układać wzór. W tym celu rozwijamy sobie trochę naszego papieru do pieczenia, ucinamy go, lepiej go poprzyklejać na taśmie, bo jak widzicie, strasznie się roluje. No i teraz z naszych kółeczek układamy sobie wzór. I gotowe, a wyszła nam właśnie taka czacha, która może wyglądać fajnie, jak dobrze naniesiemy ją na koszulkę, więc spróbujmy. Koszulkę musimy położyć na naszym obrazku, tak by go nie zniszczyć, więc w tym celu najlepiej poprosić o pomoc kumpla. Jakbyś mógł tam złapać? Okej, i teraz ostrożnie, ostrożnie, czekaj, czekaj. Trochę w prawo. I kładziemy powoli, powoli, powoli. Okej. Mam nadzieję, że tego nie rozwaliliśmy. Widzowie, jest ryzykownie, ale lecimy. Będę starał się bardziej przykładać żelazko, aniżeli je przeciągać, bo nie chciałbym rozwalić tego wzorku. Więc będę przykładał, przytrzymywał, przykładał, przytrzymywał. Oby wyszło. Było nienagrzane. <laughs> Serio. Próba numer dwa na ciepłym żelazku. Czuję, jak klej ustępuje. Ważne jest jednak to, by przyczepił się do koszulki. Okej, patrzcie, to jest czerwony prześwit, to znaczy, że prawdopodobnie się przyczepił. Miejmy nadzieję tylko, że nie na wylot, chociaż to się rozlepi w razie czego. Ej, ale z tej strony wygląda, jakby się miało udać. Okej, myślę, że siadło. Zobaczmy. Oj, siadło aż za bardzo. Y, poczekajmy, aż nasz klej z powrotem zastygnie. I zobaczmy. Uwaga, uwaga. Okej. Ej, to chyba wyszło. Czekajcie, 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 położę to na stole. LOL! Patrzcie na to! Haha! Udało się! Tutaj trzeba troszeczkę doczyścić, trochę urwać tego kleju, ale to nic, to absolutnie nic. Proszę, niteczki odeszły bez problemu, a my mamy wzór na koszulce, który jest w trzy D, ale zarąbiste! Ej, to jest totalny kozak. Wada jest taka, że trochę prześwituje z tyłu, ale to nic, bo z przodu wygląda super. A teraz zobaczmy, jak koszulka prezentuje się na mnie i uwaga!
Koszulka na mnie prezentuje się właśnie tak. Kurde, to jest super, ten wzór można by na pewno zrobić jeszcze lepiej, coś z tym pokombinować, dołożyć kolorów albo zrobić jeszcze większy, ale jak dla mnie totalny sztos. Jak niektórzy z was mogli zauważyć, strasznie lubię potargane ciuchy, dlatego teraz zrobimy potargany t-shirt, który będzie totalnym kozakiem. Zobaczycie. Czarna baza, bo nie wyobrażam sobie pod to innego koloru, a uwierzcie mi, pomysł mam dokładnie tutaj w głowie i w mojej głowie to wygląda perfekcyjnie. Żyletki, kombinerki i duże agrafki. Rozkładamy sobie nasz t-shirt na stole, wyciągamy sobie jedną żyletkę i pamiętajcie, z tym cholerstwem trzeba obchodzić się bardzo ostrożnie, bo to może przejść, bardzo może przejść, więc dlatego chwytamy żyletkę kombinerkami, specjalnym uchwytem lub nawet przez ten papier, ale starajcie się tego nigdy nie robić gołymi rękami i zachowajcie szczególną ostrożność. Ja już mam trochę wprawy, więc chwycę ją przez papierek i zaczynamy od dołu. Zależy mi na tym, żeby jedno cięcie na pewno było na dole. Żyletką można przejechać kilka razy w jednym miejscu i nie trzeba robić tego jakoś mega dokładnie. Zależy, jaki efekt chcemy uzyskać. Czy efekt poszarpania, czy może efekt tak jak tutaj. Wtedy możemy sobie trochę pomóc rękami i wychodzi nam taka duża dziura, ale kiedy przejedziemy kilka razy żyletką, wtedy wyjdą nam takie bardziej subtelne poszarpania materiału. Na pewno chciałbym kilka większych rozdarć na boku t-shirtu, żeby one układały się mniej więcej tutaj. Więc lecimy. Ja może sobie trochę tą koszulkę obrócę, o, w taki sposób. Oj tak, byczku, o to chodzi, ale to będzie koksior. I tutaj zrobimy większe na górze. I niech schodzą do coraz mniejszego. Ojeju, ale to będzie kozak. Tutaj też spróbujemy delikatnie poszarpać. Tutaj również. Wiecie co, lećmy po całości. Będzie kozak. Okej, i nasza pierwsza seria cięć prezentuje się właśnie tak. Uwierzcie mi, to będzie wyglądało naprawdę kosmicznie, jak to założę, ale mam jeszcze jeden pomysł na coś specjalnego i właśnie po to będą nam agrafki. Chciałbym uzyskać efekt odciętego rękawu, więc przetnę go na wylot, idąc tędy. Okej, rękawek odcięty i to, co teraz robimy, to łapiemy go agrafkami. Dajcie sekundę, timelapsik.
I've made mistakes, but mistakes make you strong.
I gotowe. Jak widzicie, nasz rękaw się trzyma. Ej, jeszcze w jednym miejscu możemy zastosować ten efekt. Na środku kołnierza. Nie wiem, czy nie przesadzę, ale mam cichą nadzieję, że będzie to fajnie wyglądać. Chyba jednak nożyczkami to zrobię. I przy kołnierzu użyjemy sobie tych mniejszych agrafek. One będą lepiej tu wyglądać. Okej, moi drodzy, nasza koszulka jest skończona, ale tutaj jeszcze nie widać jej pełnego efektu, bo pełen efekt zobaczycie na mnie za trzy, dwa, jeden. I tak właśnie prezentuje się ten t-shirt w całości. Wygląda zdecydowanie lepiej założony na ciało, bo dzięki przecięciom widać prześwitującą skórę, co jest totalnym sztosem. Oprócz tego agrafki na rękawie okazały się totalnie kozackim pomysłem, podobnie zresztą jak te na kołnierzyku, a całość idealnie pasuje do mojej stylowy, więc ja w tym zostaję do końca odcinka, nie zdejmiecie tego ze mnie. Super jest, nie?
Kozak. Widzicie, nawet Przemkowi się podoba.
O nie?
Powiedziałeś, mhm, słyszałem, ja słyszałem. Po... Zrobię ci taką, zrobię ci taką. Przemo, od dzisiaj to jest oficjalny strój służbowy w naszej firmie.
Co ja się nie zgadzam.
Oj tam, no dobra, tam nie zgadzam, zaraz. Oj. No, nie, wracaj, nagrywamy dalej odcinek! Dobra, to tylko ja będę nosił. Było coś rockowego i zbuntowanego, to teraz czas na coś hipisowskiego, kolorowego i tripowego. Myślę, że przypadnie to do gustu szczególnie fanom chillowych, kolorowych, letnich, słonecznych klimatów, bo mamy tu cztery ładne kolorki, którymi zabarwimy nasz t-shirt, ale w dość oryginalny sposób. Oprócz tego potrzebujemy gumek recepturek, białej bazy, widelca, kratki lub durszlaka i miski z wodą, która leży tam, a mi nie chce się jej dźwigać. Okej, i po co nam ten widelec? Otóż ten widelec jest nam potrzebny do tego, by złożyć naszą koszulkę w odpowiedni sposób. Ważne jest to, by umiejscowić go na środku naszej koszulki, bo tutaj właśnie najlepiej zacząć zwijanie, więc umiejscawiamy go i zwijamy nasz t-shirt. Jak na razie idzie nieźle. Pomogę sobie trochę ręką. Ej, wiecie, co mi to przypomina? To mi przypomina żarcie strasznie dziwnego spaghetti. Okej, i mamy nasz t-shirt elegancko zawinięty. Teraz, zanim się rozwali, nakładamy na niego gumki recepturki. To powinno pomóc mu pozostać w całości. Jeszcze dla bezpieczeństwa druga. Teraz możemy wyjąć widelec, do tego właśnie był potrzebny. I założyć jeszcze ze dwie gumki recepturki. No, i teraz trzyma się elegancko. Powinno wyjść coś takiego. Krok kolejny to miska z wodą, w której najpierw moczymy t-shirt, to, to ważne, żeby był mokry. Następnie kładziemy kratkę od grilla albo durszlak, durszlak też będzie ok. Teraz wyjmujemy nasze barwniki, odkręcamy pierwszy z nich i oblewamy nasz t-shirt. Po to namoczyliśmy go w wodzie, by nasz barwnik, o, widzicie to? Dzięki temu, że koszulka jest mokra, nasz barwnik bardzo ładnie się rozchodzi. To tak naprawdę powinien być różowy, ale jak na razie bardziej wpada w czerwień. Tutaj damy sobie kolejny, którym jest zielony. Następny to chyba granatowy. I ostatni to powinien być, no właśnie, żółty.
Już bardziej jak pomarańczowy wygląda.
Trochę taki... Dobry?
Pomarańczowy.
Ale ty to Przemo memiarz jesteś taki, nie? Zabawny gość. Chyba w internecie robisz. <laughs> Dobra, jeszcze obrócę to na drugą stronę na wszelki wypadek. Chociaż tutaj dość ładnie te barwy przesiąkły. Dorzucę różowego. Różowy jest sztosem. Porzucam go w losowych miejscach, może da to fajny efekt. I to, moi drodzy, była ta część z zabawą. Teraz jest ta część mniej przyjemna, no bo muszę iść do łazienki i to wyprać, więc dajcie mi moment, zaraz wracam. Teraz do miski wsypuję utrwalacz, który był dorzucony w zestawie. I wrzucamy do tego naszego kolorowego zawijaka. Wow, ale ładnie puściło kolory, lol! Kozak, fajnie to wyglądało. Ciekawy jestem, czy kolory nam się całkowicie zmieszają, czy może utrwalą? Oby się utrwaliły. Jak na razie wygląda to tak. Okej, i teraz spłukamy koszulkę pod bieżącą wodą, żeby wypłukać z niej resztki farby. Ej, ale patrzcie! Na przykład granatowy nie przeszedł tutaj na żółty, czyli jest szansa, że to się uda. Okej, to powinno wystarczyć. Wracamy do studia i rozwijamy koszulkę. <clears throat> Panie i panowie, czas na wielkie otwarcie i uprzedzam pytanie, nie będzie to otwarcie parasola, a otwarcie naszej kolorowej koszulki. Zobaczmy, czy wyszła. Zdejmujemy gumeczki?
Eee, I pyk, reszta. I uwaga, uwaga, co nam z tego... <gasps> O kurde! Haha! Patrzcie na to, udało się! Ale zarąbiste! Z tej strony tak? Z tej strony tak? Ten granatowy można by podmienić na jakiś bardziej żywy kolor, ale patrzcie na rękaw. Tutaj złapało bardziej na niebiesko, no tu na środku trochę za mocno się te kolory zlały, ale to wygląda ultra super, a ona jeszcze jest mokra, ona po wyschnięciu może wyglądać inaczej. Dobra, idziemy wysuszyć koszulkę i zaraz zobaczymy ją na mnie, a dokładniej za trzy, dwa, jeden. No i tak właśnie prezentuje się podsuszona, ubrana koszulka. Jej najfajniejszym elementem bez wątpienia jest wzór, który rozchodzi się od środka na zewnątrz. Ale z drugiej strony ciekawy efekt uzyskaliśmy również na rękawkach, ponieważ jeden jest bardziej granatowy, chłodny i niebieski, a drugi bardziej ciepły, pomarańczowy i czerwony. Co ciekawe, wzór jest widoczny również na plecach, a cała koszulka prezentuje się naprawdę dobrze, ale mimo wszystko jednak wolę mój rockowy, potargany, poszarpany, złodupny t-shirt, chociaż oba są fajne i tak naprawdę jest to rzecz gustu. A skoro już o gustach mowa, to w tym momencie na ekranie przewijają wam się wszystkie t-shirty z dzisiejszego odcinka. Napiszcie koniecznie w komentarzach, który z nich podobał wam się najbardziej i pamiętajcie o tym, że jeden z nich możecie zgarnąć całkowicie za free. Pod warunkiem, że oglądaliście uważnie i znaleźliście wszystkie trzy ukryte t-shirty. Jak wam się podobał dzisiejszy odcinek i chcecie więcej, zrób to sam, strzelcie tu jak najwięcej łapek w górę i pamiętajcie również o tym, by zasubskrybować kanał wraz z dzwoneczkiem po to, by być na bieżąco z takimi i kolejnymi odcinkami. Zapraszam na poprzednie, a na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć! A ja się idę bujać po mieście w moim nowym teasie. Bang!